Pojawiają się zapytania od matek, które chcą się upewnić czy dowiedzieć, czy one też stosują alienację w momencie, kiedy dziecko odmawia kontaktu z ojcem i one pozwalają na tę odmowę. Bardzo ciężko jest, wiecie, w takich sytuacjach wypowiadać się w momencie, kiedy nie zna się całego, nie widzi się całego obrazu sytuacji. Nie można patrzeć tylko na jeden kawałeczek tego obrazu. Trzeba zobaczyć cały obraz sytuacji rodzinnej, aby być w stanie powiedzieć, czy jest to właściwe, czy też nie. Można odróżnić, słuchajcie, alienację rodzicielską od uzasadnionych obaw dziecka przed drugim rodzicem. W alienacji rodzicielskiej dziecko odrzuca rodzica bez obiektywnych powodów, bez przyczyny. Powtarza argumenty, powtarza słowa rodzica dominującego, które słyszymy, że są wyuczone przez tego rodzica. Demonizuje jednego rodzica i idealizuje drugiego, ale totalnie, w stu procentach. Kontakt z odrzucanym rodzicem budzi w dziecku irracjonalny lęk lub gniew, obawy, ogromny strach. W przypadku takich uzasadnionych sytuacji, kiedy dziecko odrzuca kontakt z jednym z rodziców, dziecko jest w stanie wskazać konkretne wydarzenia lub sytuacje, bądź wypowiedzi tego rodzica, którego się obawia, które budzą jego strach, niechęć, lęk. Odrzucanie kontaktu z tym rodzicem jest wówczas konsekwencją wcześniejszych doświadczeń w kontakcie z tym rodzicem, takich jak na przykład przemoc, zaniedbanie. Ta przemoc może być nawet y, słowna, pamiętajcie o tym. Dziecko jest w stanie wyrazić swoje obawy bardziej neutralnie, neutralnie, obiektywnie, bardziej naturalnie, naturalnie i spontanicznie. To nie jest takie schematyczne, to nie jest wyuczone, to nie jest irracjonalny lęk. Jesteście w stanie rozpoznać, ja jestem na pewno w stanie rozpoznać, czy jest to alienacja, czy jest to rzeczywisty, uzasadniony strach dziecka przed drugim rodzicem z powodu jakiejś sytuacji życiowej, które miały miejsce. I co ważne, w momencie, kiedy macie sytuację, że dziecko odmawia Wam kontaktu z drugim rodzicem i w momencie, kiedy macie chociażby jeden procent pewności, że ten rodzic potrafi być dobrym rodzicem, jeżeli wiecie, że poprzez kontakt z dzieckiem nie będzie Wam tego dziecka krzywdził psychicznie, fizycznie, jeżeli wiecie, że nie zagraża zdrowiu i życiu Waszego dziecka, nawet jeżeli Czujecie nienawiść do tego rodzica, bo was zdradził, bo was okradł, bo was, nawet jeżeli was pobił, bo was wyzywał, bo nie był uczciwy pod jakimiś innymi względami. Czy wyzywała? Ja nie mówię tutaj tylko o rodzaju męskim. Jeżeli ta cała przemoc, te wszystkie negatywne sytuacje dotyczą tylko i wyłącznie ciebie i drugiego rodzica i nie dotyczą waszego dziecka, to znaczy wasze dziecko nie stało się pośrednią ofiarą tej przemocy, tych zaniedbań, tych negatywnych sytuacji, to błagam ciebie, zrób wszystko, aby udostępnić dziecku kontakt z drugim rodzicem. Dlaczego? Bo żadne dziecko nie chce czuć się niekochane przez jednego z rodziców. To nie chodzi o ciebie, to chodzi o dziecko. Ono będzie dorastało w poczuciu, że ten drugi rodzic je, go, jej nie kocha. Nieważne, jak to wytłumaczysz, nieważne, jeżeli dziecko teraz mówi, że ma lęk, ma strach. Jeżeli nie masz uzasadnionych podstaw do tego, aby twoje dziecko odczuwało ten lęk i strach przed drugim rodzicem, to jest twoja odpowiedzialność. To jest twoja rodzicielska, rodzicielska rola, aby pokazać dziecku, że również przez drugiego rodzica jest kochane. Jeżeli masz jakiekolwiek obawy, umawiaj się raz na jakiś czas z tym drugim rodzicem, chociażby na jakimś placu zabaw. Wyjdź z tym rodzicem na kawę, wyjdź z tym yy, rodzicem na spacer i niech dziecko widzi, że ten drugi rodzic również jest zaangażowany w jego rozwój, w jego dorastanie. Staraj się poczuć, staraj się wejść w buty własnego dziecka i wyobrazić sobie, jak byś się czuła, jak byś się czuł, dorastając w przekonaniu, że drugiego rodzica nie ma w moim życiu, bo mnie nie kocha, bo mnie odrzucił. To są traumy na całe życie. I to uczucie niekochania naprawdę pozostaje z człowiekiem niemalże na całe życie. Mam takich podopiecznych. Podopiecznych, którzy później wchodzą w bardzo toksyczne, narcystyczne relacje, w których są wykorzystywani, w których są nieszanowani, w których są bici, w których jest yy, przemoc alkoholowa, tak to mogę nazwać, w których są różnego typu zaburzenia i uzależnienia. Nie chcecie tego dla własnych dzieci. Chcecie, żeby wasze dziecko czuło się kochane i chcecie, żeby wasze dziecko było w stanie cieszyć się pełnią życia, prawda?